Cześć. E, kolejny sezon. Bardzo dobrze, że tak szybko się rozpoczął. Bo już nie mogłem się doczekać. Samochód więcej modyfikacji by już prawdopodobnie przez jedną zimę nie zniósł. O, bardzo wyczekiwane. Cieszę się, że tak szybko jakby to się zaczęło w tym roku. E, I dobrze w ogóle, że się odbyło. Cieszę się, że organizatorzy, powiedzmy sobie, nie wiem jakim sposobem, ale dali radę. Praktycznie drugi sezon, pierwszy sezon na V T E C-u taki niepełny, z doskoku, bardziej takie zbadanie tego tematu. Teraz już tak może nie większa świadomość, ale no chęci większe, rywalizacji, jakby spotkania się z tymi ludźmi, no i sprawdzenia samego siebie. Fajnie było, ja się bardzo cieszę.
Mało brakowało ogólnie, mało brakowało i nie byłoby w ogóle tej imprezy. No wiadomo, co, co nastąpiło dokładnie dwa dni przed. Został zamknięty cały kraj. Yy, no faktycznie były chwile grozy, ale, ale nie poddaliśmy się też. Yy, wielkie dzięki Silesia, torowi Silesia Ring za pomoc właśnie prawniczą, yy, że, że pomogli nam to tak to ogarnąć, żeby, żeby ta impreza mogła się w legalny sposób odbyć. Było warto. Baliśmy się też, że, że pogoda może nie wypalić, miało padać śniegiem, yy, ale no jak widać, jest, jest słońce. Yy, cały dzień praktycznie świeciło, było sucho, było przyczepnie, było mega fajnie. No cieszymy się, cieszymy się, że się udało. I już niedługo kolejne rundy, jeszcze zostało nam pięć w tym sezonie, to dopiero początek. Do zobaczenia.